Witam dzisiaj w przeglądach albumów fotograficznych. Kolekcja fotografii Rona Galelli. Takie oto wydawnictwo ciekawie wydane. I już po okładce można się zorientować, zwłaszcza ci, którzy nie znają autora, że jest to ktoś, kogo określa się mianem paparazzi, a właściwie niektórzy nazywają go królem paparazzi czy ojcem chrzestnym paparazzi, bo on podniósł fotografię paparazzi właściwie na wyżyny. Jak widać na załączonych zdjęciach, fotografował gwiazdy dawnych epok i współczesne. Bardzo dziwne sytuacje mu się w życiu przydarzały. Marlon Brando za to, że zbliżył się do niego za bardzo, właśnie robiąc jedno z tych zdjęć, złamał mu szczękę. Skończyło się to wszystko w sądzie. Także nie bardzo, to jest właśnie Ron Galella z maską, która uniemożliwia Brando kolejne połamanie mu szczęki. Także zawód paparazzi, który jest dość niebezpieczny, ale na pewno interesujący i dostarczający ciekawych materiałów. Niektórzy mogą uważać, że efekciarskich, natomiast na pewno jest to pewien etap w historii fotografii, który się zapisał złotymi głoskami i to nie tylko są fotografie typowo paparazzi, ale także wystudiowane portrety i dokumentacja życia epok, których Ron Galella, urodzony w 1931 roku, miał okazję różne gwiazdy, tutaj John Lennon, fotografować. Chociaż patrząc na dzisiejsze osiągnięcia, w cudzysłowie to mówię, fotografów paparazzi, to Ron Galella jest artystą wysokiej miary, porównując to, co dzisiaj widzi się na różnych portalach internetowych. Tutaj na pewno w tym albumie widzimy ciekawy zestaw fotografii, portretów i dokumentacji tego życia, jakie mieliśmy okazję widywać w ostatnich kilkudziesięciu latach. Na pewno Ron Galella miał okazję fotografować i rodziny królewskie, i zwykłych obywateli, gwiazdy filmu i ludzi z marginesu. Z Jackie Kennedy toczył boje sądowe, a to zdjęcie właśnie całkiem z prawej strony uważa za swoją, jak on to nazywa, Monę Lisę. Tak więc zachęcam do zapoznania się z twórczością Rona Galelli, który na pewno jest wyjątkowym fotografikiem. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.